Tak. Mam bardzo bliski dom.
Choćby i ten ośrodek, który tu jesteśmy, wie.
Ten park nam się bardzo spodobał i bardzo się lubi. Na plażach są też fajne, czyste. No, ogólnie to dobre wrażenie. Jesteśmy tu już drugi rok.
Wszystkim klimat, morze, środowisko, wie pani.
Tak, no przyjemnie jest tutaj, to niebo jest fajne, ale jak gwiazd jest fajna, tak? Ładnie tam jest.
No, tak.
Plaża na Władysławowie jest lepsza niż w Jastrzębiej Górze.
Pierwsze, co ja bym zmieniła, to zabroniłabym stawiania but. Takie właśnie stawianie but i to wszystko, to powinno być zabronione.
A jestem tu co roku, także tu tak specjalnie oprócz tego ośrodka to nie ma jakichś takich miejsc, do których można jakoś tak przywiązywać uwagę.